Przeszkadzacze. Takie rzeczy, które nie pozwalają Ci spokojnie funkcjonować i to mogą być różności. To może być warkot kosiarki za oknem, to mogą być różnego rodzaju chrupania czy mlaskania przy jedzeniu. Może Ci przeszkadzać muzyka, może Ci przeszkadzać cisza, a może Ci przeszkadzać szefowa w pracy, albo szef, albo matka, co gorsza, może Ci przeszkadzać, albo ojciec, rodzeństwo. Przeszkadzacze. To jest taki kolejny temat, którym można się oczywiście zająć kinezjologicznie. Chociaż ja twierdzę, że nie ma tematów, którymi kinezjologia nie mogłaby się zająć. Zawsze można popatrzeć, gdzie pod daną rzeczą ukrywa się stres. I tutaj na przykład mamy historię kobiety, która miała dość dużo przeszkadzaczy we wczesnym dzieciństwie, dlatego że jej tato był, był alkoholikiem i mocno się w domu awanturował i była świadkiem niejednokrotnie dzikiej awantury z rzucaniem przedmiotami. Pamięta w przebłyskach jako trzylatka, że ojciec rzucał kryształami o ścianę. Ona gdzieś tam siedziała na dole, a nad nią rozpryskiwały się kryształy. No i skutek jest taki, że jako dorosła kobieta sobie po prostu szuka, gdzie jeszcze, co jeszcze może być jakimś zagrożeniem i ten jej mózg nie pozwala na takie wyłączenie różnego rodzaju bodźców, które by pozwoliły na spokój. Tak czterdzieści lat z okładem to robi. No i teraz wiecie, to trochę nie pozwala nam skupić się na tym, w jakim wymiarze nasze życie jest fajne, dlatego że cały czas jest coś i tu jest coś, tam jest coś. I trudno jest skupić się na realizacji celu, kiedy cię cały czas coś przeszkadza i coś cię po prostu non-stop kolor wkurza, albo ty się non-stop kolor boisz. No i teraz do tych wszystkich osób, które mają takie przeszkadzacze w swojej okolicy. Co przeszkadza tobie? Jaki stres kryje się dokładnie pod tą rzeczą, która ci przeszkadza na co dzień?